Skąd wziął się pomysł na projekt Młode Głowy?
No, z osobistego doświadczenia i też z obserwacji, jak ważne jest zdrowie psychiczne, i to mówię zarówno w kontekście mnie samej, jak i z obserwacji świata mojej córki, dzisiaj 17-letniej, to jednak było parę lat temu i zobaczyłam, jak wiele jest do zrobienia. Postanowiłam wziąć sprawy we własne ręce i tak powstał projekt Młode Głowy, otwarcie o zdrowiu psychicznym, który stał się bardzo ważnym projektem dla Fundacji Unaweza, która powstała kilka lat wcześniej. I nie mam wątpliwości, że to była ważna i potrzebna decyzja, o czym też świadczy frekwencja na dzisiejszych warsztatach dotyczących tego, jak mówić o zdrowiu psychicznym w sposób odpowiedzialny. Mieliśmy dzisiaj na spotkaniu, na tych warsztatach zarówno dziennikarzy telewizyjnych, prasowych, którzy pracują w mediach elektronicznych, ale też mieliśmy twórców internetowych i uświadamianie sobie, jak ważne jest to, co mówimy, jak mówimy i takie poczucie jednak odpowiedzialności za wypowiadane każde słowo i za to słowo, które piszemy, to jest nasza misja, żeby to robić, no ale w ogóle, żeby dostarczać konkretne narzędzia i żeby zmieniać ten świat na lepsze. Przede wszystkim nie stygmatyzować, nie etykietować, nie nakręcać sensacji niepotrzebnej, nie wzbudzać poczucia winy, w ogóle nie szukać winnych różnych sytuacji, patrzeć na zdrowie psychiczne jak na bardzo złożony temat, który ma wiele aspektów i skupiać się nie tyle na istniejącym stanie rzeczy, oczywiście go opisać, co w ogóle szukać rozwiązań, pokazywać też pozytywne przykłady, wzbudzać w ludziach nadzieję, chęć do życia i chęć do tego, żeby razem tworzyć po prostu lepszą rzeczywistość. Więc to są takie podstawowe zasady. Jest ich wiele, więc warsztaty były trochę długie, ale mam nadzieję, że warto było tego wysłuchać, a przede wszystkim zastosować to w życiu i w pracy tej dziennikarskiej i nie tylko.
Jak rozmawiać z młodymi ludźmi i jak sama rozmawiasz ze swoimi córkami?
Słuchaj, przede wszystkim przestać radzić i wygłaszać różne mądre myśli, sentencje, tylko słuchać i pytać, co mogę dla ciebie zrobić, jak mogę ciebie wesprzeć, czego potrzebujesz, jaki jest twój świat. Wiesz, my kompletnie nie ogarniamy niejednokrotnie tego świata młodych ludzi. Nam się wydaje, że jak kiedyś byliśmy młodzi, to coś wiemy o tym, jak to jest być młodym. No nie, no nie wiemy, jak to jest dzisiaj być młodym człowiekiem i z jakimi wyzwaniami mierzą się ci młodzi ludzie, więc gdybyśmy się postawili w takiej roli, że się możemy też dużo nauczyć i dużo się możemy dowiedzieć, to byłoby wspaniałe i to jest dobry początek.
A jak za czasów twojej młodości dbano o zdrowie psychiczne?
No właśnie, nie dbano. No jakby to tak pokłosie <laughs> mamy tego, że nie wiemy, jak rozmawiać o zdrowiu psychicznym. Mówię o tym moim pokoleniu, więc trudno, żebyśmy nauczyli tego nasze dzieci. I to jest ta dobra rzecz, która się dzieje, że jednak to się zmienia, tak? Ale to wciąż jest tabu, a nie powinno być, bo każdy ma prawo doświadczyć kryzysu. A jak wiadomo, i nie ja to wymyśliłam, tylko specjaliści, posiadanie celu i sensu jest czymś, co utrzymuje nas w dobrym zdrowiu psychicznym, ale w ogóle w dobrym zdrowiu i też to jest jeden z filarów długowieczności, żeby wciąż być ciekawym świata i żeby mieć co robić i żeby wiedzieć, po co się to robi. Więc dla mnie te podróże na krańce świata i program Kobieta na krańcu świata jest taką misją. Projekt Młode Głowy jest taką misją. Jest ich więcej na szczęście w życiu. Więc na pewno to robię, że mam sens i cel. Na pewno ruszam się i to jest bardzo ważne. Nie mówię o jakimś wielkim wyczynie, tylko po prostu, żeby się ruszać i żeby pamiętać, że bycie w naturze, akurat dla mnie ważny jest ruch w naturze, tak? Nie tyle na siłowni, chociaż oczywiście też, ale też, żeby być w naturze, żeby doświadczać tego świata wszystkimi zmysłami, żeby być offline i żeby otaczać się ludźmi, którzy dodają mi skrzydeł, a nie podcinają.
Jak myślisz, czy w szkołach powinno być coś takiego jak, nie wiem, edukacja emocjonalna lub coś w stylu edukacji psychologicznej?
Absolutnie tak. Jesteśmy z naszym programem Godzina dla Młodych Głów w 4000 polskich szkół podstawowych i ponadpodstawowych. To jest program całkowicie bezpłatny, całoroczny. To są lekcje, konkretne opracowania, łącznie z materiałami szkoleniowymi dla nauczycieli, jak prowadzić te zajęcia. I my wiemy, że to działa. Jesteśmy w polskich szkołach od 2 lat. Obejmujemy zasięgiem blisko milion młodych osób i ja bym marzyła, żeby ten program był dostępny w każdej szkole. Najlepiej, żeby był w ogóle przedmiotem obowiązkowym, bo rozumienie emocji, nazywanie tych emocji, stawianie granic, bezpieczeństwo offline i online, tak to są po prostu bardzo ważne rzeczy, więc uczymy dzieciaków super skomplikowanych rzeczy, a nie tłumaczymy im, co jest w ich głowach i myślę, że to jest wielka szkoda.
I już na koniec powiedz proszę, jak będzie wyglądał nowy sezon Kobiety na krańcu świata?
Wspaniale. 16. sezon programu Kobieta na krańcu świata. No, będzie bardzo inny, bo odcinki będą miały 40, prawie 5 minut, czyli będą 2 razy dłuższe. A dzięki temu możemy też szerzej i głębiej opowiedzieć o pewnych zjawiskach i o naszych bohaterkach wyjątkowych. Przeleciliśmy jak zwykle różne krańce świata, można powiedzieć, że cały glob i prawie wszystkie kontynenty poza Antarktydą.
I mamy historie, które są ważne, mądre, ale przede wszystkim są pokrzepiające. Wszystkie są o nadziei i o tym, że to my tworzymy ten świat i to jest po prostu wspaniałe. Także polecam te odcinki. Dla zdrowia psychicznego też. Są oczywiście również trudne treści, ale zawsze, nawet w najciemniejszym miejscu, nawet w najbardziej przerażającym miejscu na świecie, zawsze są osoby, które niosą światło i o tym jest program Kobieta na krańcu świata.